Arcykapłani i faryzeusze zwołali Sanhedryn i rzekli: cóż zrobimy wobec tego, że ten człowiek czyni wiele znaków? Jeżeli go tak pozostawimy, to wszyscy uwierzą w niego, a przyjdą Rzymianie i zniszczą nasze miejsca święte i nasz naród. Wówczas jeden z nich, Kajfasz, który w owym roku był najwyższym kapłanem, rzekł do nich: wy nic nie rozumiecie i nie bierzecie tego pod rozwagę, że lepiej jest dla was, aby jeden człowiek umarł za lud, niż by miał zginąć cały naród. Tego jednak nie powiedział sam od siebie, ale jako najwyższy kapłan w owym roku wypowiedział proroctwo, że Jezus ma umrzeć za naród i nie tylko za naród, ale także po to, by rozproszone dzieci Boże zgromadzić w jedno. Tego więc dnia postanowili go zabić. Faryzeusze i arcykapłani widzą, że on czyni wiele znaków. To się dzieje po tym, jak wskrzesił Łazarza. Uzdrawia, wskrzesza, czyni wiele bardzo dobrego i wielu ludzi idzie za nim, wierzy w niego, a ci uparcie trwają przy swoim. Chociaż widzą wiele znaków, to uprzedzili się do niego do takiego stopnia, że wszystko, co on robi, jest złe. Nawet jak fakty mówią inaczej, tym gorzej dla faktów. Jest zły, trzeba go zabić. I co ciekawe, że oni sobie rysują pewien scenariusz, że przyjdą Rzymianie i zniszczą nasze miejsca święte i nasz naród. Rzymianie nawet nie pomyśleli o tym, żeby coś takiego zrobić, ale oni już sobie narysowali pewien scenariusz. I później Kajfasz mówi straszne słowa, że lepiej, żeby jeden człowiek umarł za lud, niż miałby zginąć cały naród. Jeden człowiek jest mniej ważny niż naród, niż jakaś idea. Można poświęcić człowieka dla jakiejś idei. Straszne słowa, ale co ciekawe, że apostoł Jan, pisząc tę Ewangelię, wyciąga z tego coś dobrego, wyciąga jakieś piękno z tego, że to jest proroctwo, że on tu w zasadzie wypowiedział coś, co rzeczywiście się dokonało. Potrafi Jan zauważyć coś dobrego nawet w czymś bardzo trudnym. Ciekawe, kiedy czytamy pierwsze czytanie z proroka Ezechiela, widzimy słowo Pana Boga, tak mówi Pan Bóg: oto wybieram Izraelitów spośród ludów, do których pociągnęli, i zbieram ich ze wszystkich stron i prowadzę ich do ich kraju i uczynię ich jednym ludem w kraju na górach Izraela i tak dalej, i tak dalej. Jakaś idylla, jakiś piękny naród. Można powiedzieć, Panie Boże, nigdy się tak nie wypełniło, co to jest? Pan Bóg też pisze scenariusz, ale pisze piękny scenariusz. Marzy. Rzeczywiście to jest scenariusz narodu, który byłby, jeśli by człowiek nie zepsuł tego planu Pana Boga. Ale zawsze jak się coś dobrego marzy, coś dobrego się mówi, planuje, coś dobrego wyjdzie. A jeśli faryzeusze i arcykapłani widzieli tylko straszną przyszłość, to doprowadziło do śmierci Jezusa. Jak często i my W naszych rozmowach, przynajmniej ja tak często słyszę, teraz w związku z tą trudną sytuacją, często słyszę, jak ludzie zaczynają prorokować. Za 10 lat będzie strasznie, za rok będzie strasznie, to się skończy jeszcze gorzej. Zaczynają wymyślać, mówić jakieś proroctwa, że będzie strasznie źle. Rzadko słyszę, żeby ktoś mówił dobrze, że będzie lepiej, że to się skończy, że będzie dobrze, że to się dobrze skończy. Nasze słowa mają siłę. Słowa Pana Boga mają władzę, słowa Pana Boga stwarzają rzeczywistość, ale też nasze słowa mają ogromną siłę. Jeśli my napiszemy Panu Bogu takie opowiadanie, tak jak uczniowie piszą opowiadanie, dają nauczycielowi, on czyta. Może i my napiszemy takie opowiadanie. Piękna przyszłość naszego kraju, naszego miasta, naszego kościoła, naszej rodziny. I oddamy to Panu Bogu i poprosimy: Panie Boże, a może tak? Spróbujmy być takimi bardziej optymistami. Nie chodzi o to, żeby zaklinać rzeczywistość, ale chodzi o to, żeby też nie wpadać w jakiś straszny pesymizm i w jakieś trudne proroctwa, bo może coś z tego i się spełnia. Spójrzmy pozytywnie, spójrzmy tak jak chrześcijanie, z nadzieją, z wiarą, że Pan Bóg słyszy nasze modlitwy, wysłucha ją i będzie dobrze. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie, z Panem Bogiem.